Cześć, tu AdrianCraft dwa dwa trzy i ze mną jest...
Kuba Craft dwa dwa trzy.
Ale za nami fajerwerka wybuchnęła, nie?
O, walnęło nieźle. A to jest, to jest Super Craft Brothers, tak?
No to...
To pierwszy nasz odcinek wspólny. Będę z nim najczęściej nagrywał odcinki, bo tak. Bo tak chcę. I wiesz, na jaką idziemy arenę?
No pierdyknęła bomba. Nie, spoko.
Ile mało graczy jest. Tam gdzie...
No dobra, ja wchodzę na arenę, strzelam, strzelam i... Nie wiem. Tam, tam nie wiem, Kuba, wybieraj. Dobra, Clockwork.
Clockwork?
No bierz. Dzisiaj będziemy... Zgaduj, Kuba.
E, ja wiem, zombie pigman, ja jestem kaktus, mnie to obchodzi.
Nieprawda, Bodywale.
Weź, on jest głupi.
Mi się dobrze nim gra.
On jest głupi.
To ja żartuję, a ty byś dziś lepiej są pigmy, nie?
No, no.
Moje pigmeny zaatakują Kubę i będzie spoko.
E, chyba się pomyliłeś. Chyba, chyba się pomyliłeś.
O, tak jak nasz y, kolega mówi ze szkoły. Trójka trójce nierówne, a tu pigment pigmanowi nierówny, nie?
No, no.
Bo atakuje pigmena, no to co to jest, nie?
A, czterdzieści, o, czterdzieści cztery, czterdzieści, e, coś tam czterdzieści ileś F P S-ów mam.
A ja mam, nie wiem, dupę.
No to...
Ja mam dwadzieścia dziewięć.
O.
A mi dobrze się gra. Teraz trzy spadły.
A ja raz miałem, wiesz ile F P S-ów?
Napiszę.
dwieście miałem F P S-ów, a teraz mam tak mało.
Clockwork, dawać, Clockwork. Kuba, pamiętasz raz, kiedy graliśmy, nie, y, nie nagrywaliśmy odcinka, to Kuba już przegra i Kuba mówi: Zombie, go zombie pigman. Go zombie pigman. Nie. Kuba.
Co?
No mu gadaj też do publiczności, nie tylko ja, bo tu czekamy cały czas.
E, no, no, no. I powiem wam tak, że dzisiaj bym chciał, żebyście mi w komentarzach napisali, jaką macie średnią.
O, mi też, bo ja mam cztery sześćdziesiąt.
Ja cztery pięćdziesiąt. On jest on jest mądrzejszy ode mnie o tyle, ile.
cztery o dziesięć.
No.
A myślał, a myślał, że Kuba będzie miał tylko jedno.
Ci, ci, może, może pani to ogląda.
<laughs> No dobra.
Zaraz, zaraz mi zmieni na cztery jeden.
To jutro! To jutro oglądajcie live'a o szesnastej, tak.
No, no, jutro.
Jutro live o szesnastej, trzydzieści sekund.
Live. A ja dzisiaj o szesnastej trzydzieści idę do Fundyry.
Nie wiem, kto to poniew.
U kolegi idzie. Yy, jeśli coś...
Nie mów jego imienia, nie mów jego imienia, żeby nie skojarzyli.
Dobra, dobra, dobra. Yy, jeśli coś, to The Dragon, jeśli mnie przezwał w komentarzach, to dostał do, za swoje komentarze, bo walka na komentarze. Ja w jego filmie też tak brzydko napisałem, tak jak on na moim, nie? Minecraft na singlu, nie? A bij się!
No, ja dzisiaj próbowałem nagrać...
Kurde, kurde, bije mnie, ratuj Kuba! Kuba, a bije mnie! Dwa serduszka! Pigmeny, wio! Bić go! <laughs> Spadłem.
Oj, jak przykro, jak przykro.
I spadłem!
Ej, mamy sojusz, mamy sojusz, Adrian?
Ha. Tak, sojusz.
Sojusz?
To jakieś goście też mają sojusz. Ła.
Nie, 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 nie.
Idę ci pomóc!
Dobra, zrzuciłem creeperka.
Idę kaktus. Biję się z kaktusem, ratuj mnie!
No. A wiesz co ja uważam, że ranga ten. Mm, a ranga kaktus i ten, jak on ma?
Zombie łopata, giń! I mnie zabił! Kurde, jaki zdechlek z niego głupi, nie? Kuba, jestem tu koło ciebie. Stoisz.
Uważaj, tam, tam gdzieś jest ten.
Dobra.
Creepa jest na górze, creepa jest na górze, uważaj.
Dobra! O kurde!
<coughs> O.
Ja cię... Ja cię, jaka akcja była, nie? My tak idziemy, a tutaj nas pół, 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 pół. Ja cię! A! Won mi stąd! A byłem w zombiaku! Nie chcę tego przeżycia. Brać go moje pigmeny!
On, creeper, on, ja nie mogę. Prawie spadłem. Ty, ja mam najwięcej żyć tutaj z tych żyjących.
O kurde! O, ty masz ty najwięcej, patrz. Ja mam e, prawie przedostatnie miejsce.
Ale ja powiedziałem...
Nie będę papugował głosu Blowa, nie jestem ściągacz, nie.
A ja jestem... O tak, jestem ściągacz.
Kuba musiał na singlu, mu się już nie chciało robić, bo ciągam.
Nie, ja w ogóle to nagram kiedy indziej, bo mi dzisiaj tak lagowało. I uważam, że tam gdzie ten...
No, chcieliśmy na naszym serwerze.
Jak to się nazywa?
Chcieliśmy na naszym serwerze zrobić, ale się nie udało, nie.
Super Craft Brothers to jest chyba dzisiaj jedyna rzecz, na której mi nie laguje. Na moim serwerze lagowało. Y
No, a ten serwer się nazywa Kwadratowa Filozofia.
Jaki kamper z tego creepera, ja nie mogę. Jaki kamper?
O kurde, prawie spadłem.
Nie, zaraz będę miał trzy życia! No.
No trzy, ale i tak wygrywasz, spoko Kuba. O kurde, ja cię! Zombiak mnie atakował, ja cię pitole, ale spadłem. O kurde!
Ty Rezjaku. <laughs>
No i ostatnie życie, będziemy Kubie kibicować, tak, zostało nam niestety. Ja tak nie umiem za bardzo walczyć. Umiem latać! Umiem latać! Umiem latać!
Z escape'a. A.
I believe I can fly.
I believe I can fly.
Przez chwilę mi się tak wlagowało, że umiałem latać w ogóle.
Fly, fly. I believe.
Won mi stąd. Patrz, miecz mi się zepsuł.
By do film.
<laughs> Miecz mi się zepsuł, no. A ja cię. O kurde. Kurde, Pigmeny mnie biją.
Dobra, jest nas trzech.
Mam dwa serduszka i spadłem. Ja cię pitolem. Kuba, wygraj to. Pomści mnie. Ja niestety nie umiem walczyć.
Ej, ja na
To na początku. Co? Co?
Nieważne. Gdzie jest ten głupek?
Dobra.
Ten zombie głupek.
Nie, bo zaraz będziemy musieli kończyć, bo siedem minut i czterdzieści trzy sekundy już są. To jedno zdążyliśmy.
Dobra, to ja zrobię cięcie, jak go znajdę. Znajdę. O, to nie.
Ja też sobie zrobię cięcie. Ja też sobie zrobię cięcie, kiedy Kuba wygra, to wam powiemy, nie? Dobra.
Nie, nie.
To ja nagrywam tu z Optifine'a.
Dobra, powiem wam, że ja już przegrałem. I to będzie jedna rund-, rundka tylko. I dlatego tak...
No bo nie zdążyliśmy niestety więcej. Nie, Kuba, dobra, bij się z nim i spadłeś, co?
Propsy!
Tak.
Propsy dlatego. Good game.
Spadliśmy, teraz Kuba jeszcze będziemy się żegnać, chodź, bo nie zdążymy, no.
To będziemy się żegnać. O.
Chodź, tu, no tu, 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 gdzie ja.
Ja to się pożegnałem, już mi się nagrywanie włączyło. Yy, żegnamy się, siema, pa.
Siema, siema, papa, spodenki pamię...
Na razie!
Pamiętajcie dawać łapki w górę! Dawać łapki w górę, subujcie, lajkujcie i jeszcze tam coś, co możecie. Dobra, żegnam się, to był, to nadawał AdrianCraft dwa dwa trzy i...
Nadaję też Kuba Craft dwa dwa trzy, siema.
No więc siema! Do następnego odcinka Super Craft Brothers Kubo. Cześć!